Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Pani premier Kopacz podczas exposé 1 października ani jednym zdaniem nie dotknęła kwestii budownictwa mieszkaniowego. Premier Donald Tusk w 2011 roku nie wspomniał w ogóle o budownictwie mieszkaniowym. Zrobił to, co prawda w 2007 roku, ale nic z tego nie zostało zrealizowane. Czy państwo wiecie, zwracam się tutaj do rządu, do pani premier, że w ilości mieszkań na 1000 mieszkańców Polska zajmuje jedno z ostatnich miejsc w Unii Europejskiej. W ilości powierzchni mieszkaniowej przypadającej na statystycznego Polaka także zajmujemy jedno z ostatnich miejsc w Unii Europejskiej. W ilości gminnych zasobów mieszkaniowych, czyli ilości mieszkań komunalnych i socjalnych, zajmujemy jedno z ostatnich miejsc w Unii Europejskiej. Tę sprawę zresztą wytknął rządowi NIK nie tak dawno. Proszę państwa, w Polsce jest bardzo mało mieszkań na wynajem. Też zajmujemy tutaj jedno z ostatnich miejsc w Unii Europejskiej. I jeszcze do tego w naszym kraju 50% dzieci w wieku między 18 a 35 rokiem życia, 50% dzieci, dorosłych dzieci, między 18 a 35 rokiem życia żyje po prostu, mieszka po prostu z rodzicami. Moje pytanie, co ten budżet daje budownictwu? Co ten budżet daje budownictwu? Tylko proszę nie mówić o mieszkaniu dla młodych, bo o tym, że nie działa, to wiemy. Teraz mam jeszcze inne pytanie z innej branży. Mianowicie, jeśli chodzi o kwestię gospodarki wodnej. Czy są pieniądze na realizację programu związanego z budową zbiornika wodnego Kąty Myśsowa? Podkarpacie jest województwem zalewowym. Jak są powodzie, to tam. Czy są na to pieniądze? I czy są pieniądze na drogę S19 od Rzeszowa do Barwinka? Dziękuję bardzo.